Za nami także wielki bal charytatywny stacji TVN. Nas tam niestety nie było, były też zbierane pieniądze w licytacji. Jak to wyglądało?
No to tych bali było już bardzo dużo i uważam, że to są najpiękniejsze takie wydarzenia, jakie są w ciągu roku organizowane naprawdę. Z niebywałą klasą, elegancją. No i cieszę się, że co najważniejsze, przecież udało się pobić rekord licytacji. Raz, że sprzedawane są cegiełki, to jest jedno, więc tych źródeł dochodu różnych na rzecz fundacji jest bardzo wiele, ale z samej licytacji prawie 2 miliony złotych. No cieszę się też, że lekcja jazdy konnej w Gałkowie wylicytowana była za 120 tysięcy. Także postaram się przygotować najwspanialszą lekcję w historii Mazur, powiedzmy, żeby naprawdę to była wielka frajda. No i bal był przepiękny.
Czy to też jest takie wydarzenie, na które wy, państwo, dziennikarze, pracownicy stacji TVN czekacie cały rok?
Tak, w dużej mierze, ale to, co robi Fundacja TVN przez cały rok, jest niesamowite naprawdę. Nam się czasem zdarza jeździć tam, gdzie trafia pomoc. Fundacji TVN Nie Jesteś Sam. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem, jak wiele ta fundacja robi. Ilu dzieciom, ilu ludziom pomaga naprawdę. I jak pamiętam, byliśmy na otwarciu kliniki rehabilitacji przy Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. To było fantastyczne, robiło ogromne wrażenie i akurat tuż obok nas w pewnym momencie przychodził kardiochirurg, który za moment miał przeprowadzić operację dziecka wcześniaka, które było takie. Jego serduszko musiało być tej wielkości i on operował to serduszko. No to jest zupełnie niesamowite, co ci ludzie robią i niesamowite jest od ilu już lat Fundacja TVN Nie Jesteś Sam naprawdę potrafi pomóc balem, akcjami charytatywnymi, licytacją, misiami. No to są przeróżne, wspaniałe pomysły, które same te misie, kiedy czasem też trafiają do chorych dzieci, oczywiście wywołują uśmiech na twarzy i czasem to jest bardzo ważne, ale też kupując sprzęt, którym te dzieci są leczone i którym uda się uratować życie.